Dziękuję. Nie było to łatwe spotkanie, bo tak jak w przypadku wszystkich zespołów ekstraklasowych, wiele do stracenia, niewiele do zyskania. Przejście do kolejnej rundy pewnie byłaby niespodzianka, gdyby Stal tutaj wygrała, aczkolwiek no, trzeba się liczyć z tym, że graliśmy naprawdę z trudnym dzisiaj rywalem. Cieszy mnie to, że myślę, że z przebiegu spotkania więcej trochę dojrzałości czy, czy mądrości w naszej grze było niż w poczynaniach Stali. Niemniej jednak w każdej sytuacji trzeba być czujnym. Stal sobie kilka okazji takich może nieklarownych. Jedna z głowy, którą pamiętam w drugiej połowie, to była czysta sytuacja, gdzie nie, nie zdążyliśmy pokryć w polu karnym a, i przy stałych fragmentach. Rośli zawodnicy, trudno ich otrzymać i właściwie to było coś, co Stal próbowała robić, duże, długie wyrzuty z autu, czy też stałe fragmenty gry. Właściwie to były te momenty, gdzie mogliśmy czuć się w niebezpieczeństwie. Cieszy mnie to, że zagraliśmy na zero z tyłu, że potrafiliśmy wygrać, że jesteśmy w kolejnej rundzie Pucharu Polski, co się nie zdarzyło Piastowi od trzech lat, z tego co się dowiedziałem, także jestem zadowolony z tego spotkania. Znowu analiza meczu, pewnie były i dobre momenty, lepsze momenty i tych słabszych trochę, ale generalnie, tak jak mówię, ważne, że jesteśmy w kolejnej rundzie, strzeliliśmy dwie bramki, nie tracąc żadnej. Powodzenia w lidze życzę.
Troszeczkę ta runda pucharu nam się ułożyła, bo chłopcy rwali się do, rwali się do gry, natomiast zrobiliśmy bardzo szczegółowe badania krwi i wielu z moich piłkarzy od bardzo trudnego meczu w sobotę nie mogła dzisiaj wystąpić. Zrobiliśmy siedem zmian i widać było w pierwszych minutach takie przestraszenie, taka bojaźliwość. Najbardziej przykre było to, że to my strzeliliśmy sobie sami bramkę, mając piłkę na trzydziestym metrze, podanie wszerz, przechwyt, brak zawężenia i, i dostajemy bramkę na jeden zero. Natomiast e, naprawdę jak już te emocje zeszły, to potrafiliśmy długimi momentami zepchnąć Piasta na swoją połowę, e, oczywiście prostymi środkami i tak jak trener powiedział, stałymi fragmentami gry. Natomiast ja jestem zadowolony, bo przygotowanie motoryczne było widać, że dzisiaj jest na bardzo wysokim poziomie i potrafiliśmy się w wielu sytuacjach przeciwstawić dobrze wyszkolonym zawodnikom, zawodnikom Piasta, ale, ale właśnie to jest ta, ta różnica, że, że w Ekstraklasie takie błędy w obronie jak przy pierwszej bramce bądź, bądź przy rzucie karnym e, przeciwnik wy-, wykorzystuje i musimy się ustrzegać e, takich momentów e, w grze. Musi być większa ko-, komunikacja, musi być dokładniejsze rozegranie.
Natomiast no na pewno i sytuacja Arki, z góry, Arki Górki z głowy i, i ewidentny rzut karny na Mateuszu i, i kilka naprawdę fajnych, szybkich kontrataków. Kawał serca moi zawodnicy zostawili w drugiej połowie szczególnie i, i, i za to im dziękuję. Natomiast Piastowi życzę powodzenia, żeby doszedł jak najdalej. My już myślimy o, o, o kolejnym niedzielnym spotkaniu, gdzie gramy z rywalem, który nie grał w pucharze i będzie, będzie wypoczęty, ale mamy ten dzień więcej, tak jak Piast miał dzień więcej dzisiaj od nas i mam nadzieję, że, że zdążymy się doprowadzić do optymalnej dyspozycji i, i ja się cieszę również i może troszeczkę mniej ludzi przyszło na stadion niż, niż z Ruchem Chorzów, ale, ale ten doping i ta atmosfera to jest wspaniałe i, i, i można wiele sił wykrzesać i, i to było widoczne. No szkoda, że nie, nie, nie zdobyliśmy bramki kontaktowej, bo na pewno ten stadion niesie i, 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 i naprawdę mo, mo, można by było tu przyjrzeć jeszcze, jeszcze fajne chwile, ale, ale myślę, że taki, takowych będzie jeszcze, jeszcze wiele na tym stadionie.